To jest woda niezdatna, a my to piliśmy. Mam nadzieję, że nie są osikane. Te skały, myślicie sobie, że one od tak tutaj stoją? Nie. Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry wszystkim. Jedziemy do Ojcowa.
Uuu, tutaj jak tanio, czy nie?
Co? 8 zł za godzinę.
Czy też... A, źle popatrzyłam, czyli też 8, tak jak tam.
Żadne tanio. No oczywiście, że nie.
Drożej niż w Krakowie. Wyjdziemy sobie tam na górę. Czyli nie wejdziemy tutaj, tylko w weekendy i święta.
Po raz enty.
No, my tu byliśmy tyle razy.
I nie ostatni.
Ostatnio wyglądało to gorzej, bo było bardziej mrocznie. Zuzia, w tym domu, patrz, czyściłam zabytki, myłam te zęby, kości i tak dalej. Chciałam, żeby Witek tam wyszedł z Zuzią na tą skałę, ale cieniasy nie chcą iść.
A ta, sama jakby zobaczyła śnieg i takie obledzenie, to by nie poszło. Patrz jak czysto, patrz, jak roślinki ożyły.
Ale ładnie, ale ładnie. To jest mój ulubiony widoczek tutaj. Ten dom między skałami.
Piękne.
Teraz idziemy do jaskini, żeby chociaż jedną jaskinię zaliczyć. Ta jaskinia nie jest jakaś imponująca, ale zawsze, zawsze jakieś doświadczenie. Musimy wziąć ten patyki i pokażemy coś Zuzi, do czego nam będą potrzebne.
Tak tutaj trzymamy.
Tu jakieś są, mam nadzieję, że nie są osikane.
No właśnie, o pierwsze to, o czym pomyślałem.
Masz. <laughs> To ty trzymaj, bo masz rękawiczki.
Co ty już wzięłaś bez rękawiczek?
<laughs> Chodź tutaj, żebyś zobaczyła dobrze. Widzisz tam ten mostek? Tam o? No to tam właśnie się idzie do jaskini ciemnej i tam, no tam miałam wykopaliska.
Klaudia pracowała.
Ale najpierw pokazujemy Zuzi, wiesz co, to chodźcie, chodźcie.
Ja.
Te skały, myślicie sobie, że one od tak tutaj stoją? Nie! Każdy podpiera patykami, dlatego się tutaj trzymają. Więc musimy <laughs> podeprzeć patykiem Zuzia tą skałę.
<laughs> Oj, Klaudia.
Ej, mój patyk jest za mały! Można to uznać?
Może tak. No i na szczęście dzięki tobie całość będzie się trzymała wieki.
Teraz ty. Tutaj fajnie to widać, no. I tylko dlatego ona się tutaj trzyma. Witek, widzę, że jedna złamana noga to za mało.
No.
Teraz gdzie idziemy?
Do źródełka miłości.
To jest woda niezdatna? A my to piliśmy.
No właśnie wiem.
<laughs>
Ale nie było tego znaku jeszcze wtedy raczej.
A może był?
Potem zobaczyliśmy, że jest ten znak.
Ej, tak, teraz mi się przypomina, świta mi coś, że faktycznie my się napiliśmy tej wody, bo że trzeba razem się napić, żeby miłość trwała wiecznie.
Tak mi się wydaje, że tak było. Bo... Tak. No i tak.
A później zobaczyliśmy znak, że ona jest niezdatna. Tak było, tak było.
I to chyba właśnie o to chodzi, że jest wieczna, bo jak już się zapijecie, to razem i po wieki. No Jezu, jakie zimne.
Zapytaliśmy się Zuzi, co jej się najbardziej dzisiaj podobało. Czy ojców, czy zamek, maczuga Herkulesa. Zuzi najbardziej się podobał fajny lód na wodzie, ale później był ojców. Witek był niechętny, ale ja zarządzam, że wychodzimy, Zuzia też chciała, do jaskini.
Ja też chciałam iść.